Witam serdecznie na naszym kanale na YouTubie. Dzisiaj mamy specjalnego gościa. Gościem tym jest Grzesiu. Grzesiu jest moim pacjentem. Współpracujemy razem w gabinecie w Lędzinach już, Grzesiu, odkąd?
Od kwietnia.
Od kwietnia tego roku. Grzesiek ma 12 lat. I tutaj, Grzesiu, przypomnij mi, z jakim tutaj, opowiedz nam tutaj, z jakim problemem przyszedłeś. Co dla Ciebie było takim wyzwaniem i co zaczęło Cię niepokoić, że zdecydowałeś się właśnie tutaj trafić do naszego gabinetu?
Ogólnie to było tak, że za dużo jadłem, nie czułem poczucia głodu, no i jadłem, jadłem, jak było nudno, to jadłem, jadłem. No i ogólnie zaniepokoiło mnie to, że gwałtowna zmiana wagi, no i coś z tym trzeba było zrobić.
Też pamiętam, na pierwszej wizycie powiedziałeś, że też twoja mama wspomniała, że był taki problem, że nawet do tego stopnia pojawiał się ten lęk związany z jedzeniem, że nawet jak była przerwa gdzieś godzina ten i nie wiedziałeś, czy będziesz mógł coś zjeść, to było o rany boskie, ale co będzie, bo nie będę miał jak zjeść, tak?
No, no.
Czyli to już się przejawiało też w takie poczucie lęku. No dobrze, i tutaj zaczęliśmy właśnie współpracę. I co było takie kluczowe w tym, żeby zacząć odczuwać poczucie głodu?
Te posiłki 3-4 godziny mniej więcej tego stopu od jedzenia i też te sycące posiłki to też było jakieś takie trochę zatrzymanie od tego jedzenia.
Czyli tutaj zbilansowanie posiłków i regularność posiłków. Proszę zobaczyć, jak działa fajnie organizm ludzki, że to, co jest dla nas ważne, że nasz organizm potrzebuje dostarczenia odpowiedniej ilości energii co te 3-4 godziny, bo wtedy też możemy usłyszeć nasz organizm, prawda? Kiedy jest syty, kiedy jest głodny i to odczucie głodu. I co, udało się?
Bardzo się udało.
I jak się czułeś z tym, po jakim czasie zauważyłeś, że jednak już pojawia się to uczucie głodu, które już gdzieś nie występowało, bo mówiłeś, że ciągle chciało ci się jeść.
Bardzo szybko ustąpiło ten głód, poczucie głodu i też tak trochę te posiłki były bardzo sycące, więc też nie chciało się za bardzo jeść. W którymś momencie było tak, że jadłem, bo musiałem.
Czyli gdzieś tam nawet to było na zasadzie takiej, że wiedziałeś, że jest pora posiłku, że powinno się zjeść, to jadłem, ale czasami już się nawet nie odczuwało zbytnio tego głodu, czyli to się tak fajnie wszystko zaczęło regulować, czyli regularność posiłków była jednak strzałem w dziesiątkę.
No.
A co było takim największym problemem, jeżeli chodzi, czego jadłeś najwięcej? Co było taką piętą Achillesa w tym jedzeniu? Co jadłeś, zanim zacząłeś tutaj przychodzić, co było tak przodowało w tym twoim menu?
Głównie takie fast foody albo słodycze.
Czyli substancje, które zawierają dużo cukru, dużo soli, a konserwantów i taka wysoko przetworzona żywność, ale jest to również żywność, która bardzo mocno uzależnia. I tutaj pojawia się właśnie takie błędne koło, prawda? Bo gdy jemy dużo słodyczy, no to zaczynają nam te cukry skakać i my wiecznie jesteśmy głodni. To, co było właśnie u Grzesia. Ale co się zmieniło? Co teraz jesz? Jak twoje menu wygląda? Powiedz wszystkim, jak teraz twoje menu wygląda.
No, głównie to jest 5 posiłków dziennie. Raz się zdarza jakieś te słodycze, tam 2 razy w tygodniu. No i ogólnie to te owoce i warzywa, tak? Dobrze to działa.
Ale przede wszystkim warzywa, co? W tej diecie teraz jest dużo tych warzyw.
No.
I czy jest to problem, czy uważasz, że fajnie, że są te warzywa, bo pomagają?
Myślę, że to jest fajnie te warzywa jeść, tym bardziej, że ta woda też spada od tych warzyw. No i ogólnie dobrze jest.
Czy mamy uczucie sytości, masz też, czujesz więcej energii? Właśnie, a jak się wcześniej czułeś, jak jadłeś te duże, duże ilości tej przetworzonej żywności, jadłeś te słodycze, zwróciłeś uwagę, jak zacząłeś potem tu chodzić i zaczęło się to prawidłowe odżywianie, zbilansowana dieta, zmieniłeś pieczywo, zmieniła się ta ilość tych słodyczy w diecie diametralnie, zmieniłeś to, że nie, na słodycze zamieniłyśmy tutaj na owoce i jemy więcej warzyw. Zwróciłeś uwagę na przykład, jeżeli chodzi o sen, o jakość snu, jak to wszystko wpływa i ile masz energii w ciągu dnia?
Energii jest bardzo dużo, a ten sen też się bardzo poprawił, bo lepiej sypiam.
Więc tutaj zobaczcie, zdrowe odżywianie, wszystko, prawda? Człowiek nie jest, my nie jesteśmy, ja zawsze powtarzam pacjentom, że nie jesteśmy roślinkami. Roślina sama sobie dostarcza składników odżywczych, pobiera je z gleby, a w procesie fotosyntezy przetwarza w pożywienie. My musimy to wszystko dostarczyć i w momencie, kiedy zaczynamy wrzucać w nasz organizm niezdrową żywność, przetworzone produkty, fast foody, czy na przykład również cukier, duże ilości cukru i słodycze, no to nasz organizm zaczyna się buntować i tutaj zaczynają pojawiać się problemy. I tu w momencie, kiedy Grzesio zmienił tą dietę, no to ten organizm w końcu zaczął bardzo dobrze funkcjonować. U Grzesia był ten problem, że nie tyle, że wzrosły mu kilogramy, ale jak zrobiliśmy analizę masy składu ciała, to czego brakowało w stosunku do wzrostu?
No, co w składzie ciała było? Czego było za mało mimo wszystko?
Białka.
Mięśni. Była w stosunku do wieku i do wzrostu, do budowy Grzesia w składzie ciała brakowało tkanki mięśniowej, a tkanka tłuszczowa sobie rosła. Czyli ta dieta, którą Grzesio wcześniej stosował, bogata w cukry, w tłuszcze takie przetworzone, w dużą ilość konserwantów, była dietą nieodżywczą i tutaj na skutek tego te mięśnie się osłabiały, a organizm się ładnie otłuszczał, a tego nie chcieliśmy. No i teraz powiemy, że w ciągu tych 4 miesięcy na ogólnej masie ciała mamy niecałe tam 3 kg różnicy. Ogólnej masie ciała, ale co się zmieniło? Praktycznie spadło nam ponad 4 kg tkanki tłuszczowej i Grzesio przez te 4 miesiące mamy wzrost o 1,4 na masie mięśniowej. Grzesio zaczął też ćwiczyć, ma więcej energii, dostarcza dobre jakości białko i rzeczywiście ta dieta stała się dietą odżywczą, więc tutaj naprawdę to, co jemy, jakie składniki, co dostarczamy naszemu organizmowi, ma, zwłaszcza takiemu młodemu organizmowi, bo Grzesiek jest dwunastolatkiem, więc to jest okres, kiedy ciało człowieka przechodzi bardzo dużo intensywnych zmian. Zaczyna się też okres dojrzewania, wejdzie to za chwilę, wejdzie tutaj też praca hormonów i tutaj ważne jest, żeby w tym momencie zadbać, drodzy Państwo, właśnie o dietę takiego młodego człowieka. Tutaj mama Grzesia o to zadbała, przyszli i razem wspólnie tutaj fajnie nam się pracuje, już praktycznie dobiegamy do końca. Po wakacjach będziemy mieć już okres stabilizacji, bo ten skład ciała naprawdę bardzo fajnie się zmienia. A czy miałaś takie momenty, jak tutaj jesteś przez te 4 miesiące, że jednak zaczęły pojawiać się takie trudniejsze momenty? I co pomogło Ci przetrwać takie kryzysy? I co dają Ci to, że przychodzisz tutaj co tydzień do mnie? Co Ci to daje?
No głównie to, że mam jakieś tam pomysły na to jedzenie, wiem, co jeść i ogólnie to lepiej pomaga. No bo to jedzenie i tak dalej, wiem, co mam z tym robić.
Ostatnio mieliśmy mały kryzys pod hasłem słodycze, bo Grześ w momencie, kiedy przyszedł do mnie, obiecał sobie, że już przestaje i nie będzie jadł tych słodyczy, że teraz się zdrowo odżywia. I co się ostatnio stało, Grzesio?
No, dostałem takie polecenie, czy bardziej taki, no polecenie, że mogę jeść słodycze 2 razy w tygodniu, przynajmniej 2 razy w tygodniu. No i potem się to stało niepohamowane, no i zacząłem to jeść i jeść.
Czyli Jak czyli zadanie sobie takiego zakazu i ten słodycz stał się takim owocem zakazanym. Takie to mówimy na tym, my to mówimy w psychodietetyce, nazywamy to myśleniem zero-jedynkowym. Dlatego ja od początku mówiłam: Grzesio, ja bardzo się cieszę, że jesz regularnie, że jemy naprawdę teraz zdrowo, odżywczo, że tych słodyczy nie ma, ale jeżeli czujesz i masz ochotę i chciałbyś ten jeden kawałek ciasta zjeść, to na to sobie pozwól, bo potem może się to zemścić i gdzieś to się tutaj zemściło, że popuszczone zostały te hamulce, ale już wracamy znowu na tory i uczymy się, że jednak okej, pozwalam sobie, ale staram się mieć nad tym kontrolę. Więc tutaj też takie nadmierne zakazywanie sobie różnych rzeczy też nie jest okej, no bo jak to mówią, zakazany owoc smakuje najlepiej, więc Grzesio się już o tym przekonał. Czyli te cotygodniowe wizyty to tak, inspiracje kulinarne, ale czy właśnie w momencie takim kryzysowym też mam nadzieję, że odczuwasz też takie wsparcie, że możesz zadać jakieś pytanie, że zawsze otrzymasz tą odpowiedź i nie czujesz się w tym procesie taki osamotniony.
No dokładnie tak, ale też to wsparcie, jeśli chodzi o te pytania, że mogę zadać parę pytań i tak dalej, to też mnie uczy trochę tego, jak mam jeść i co z tym robić, jeśli jakiś tam niesytość jest w posiłku.
Czyli tutaj razem możemy rozwiązywać te różne przeszkody, które gdzieś się pojawiają, albo jakieś jak mamy po prostu w trakcie procesu wychodzą różne rzeczy i przy tym, że się widzimy co tydzień, jesteśmy w stanie, jak pojawiają się jakieś małe przeszkody, od razu jesteśmy w stanie to wszystko sobie rozwiązać. A czy było warto podjąć taką współpracę z nami tutaj?
Bardzo było warto, tym bardziej, że jest to więcej energii i ogólnie lepiej mi się je, bo tak jak jadłem wcześniej, to było takie jakby nudne też to było, ale no lepiej jest. Ogólnie tak z tym jedzeniem też jest fajnie, no bo to energia jest i tak dalej.
A jak myślisz, wrócisz do tych starych nawyków, czy jednak będziesz się starał, żeby ta regularność posiłków, która pozwoliła ci zapanować nad takim nadmiernym uczuciem głodu, że to jednak zostanie?
Pewne jest to, że nie wrócę do takich nawyków, ale też postaram się trzymać tą dietę, co aktualnie prowadzę.
Czyli ten sposób żywienia, że jednak ten zdrowy sposób żywienia, gdzie też od czasu do czasu pozwalamy sobie na małe przyjemności, no bo też mówiliśmy, że jak mamy ochotę pójść na tego kebaba raz na miesiąc, no to sobie pozwalamy, ale to jest na przykład mały kebab i raz na miesiąc, nie jest to na co dzień. Że jak gdzieś tam z kolegami wychodzisz do kina i wiesz, że będzie ta paczka, trochę tego popcornu, no to zjadamy, pozwalamy sobie, ale to nie jest na co dzień, czyli żyjemy w takim balansie. Pozwalam sobie, ale ja mam na tym kontrolę, ale wiem, że to, co mnie odżywia, Te wszystkie dobre składniki, które dostarczamy w codziennej diecie, no to to przynosi nam o wiele lepsze efekty. No i przede wszystkim lepsza kondycja, lepsze zdrowie, lepszy sen, prawda?
No.
A jak na przykład właśnie zauważyłeś, że jak teraz lepiej odżywiasz ten organizm i na przykład porównajmy, że kiedyś ćwiczyłeś i żywiłeś się zupełnie inaczej, a teraz ćwiczenie, czy zwróciłeś uwagę, że te treningi są bardziej efektywne?
Tak, są efektywne, bo zauważyłem ostatnio, że lepiej się ćwiczy i też te efekty lepiej widać na ciele.
Mhm. No bo co z tego, że ćwiczymy, jak nie dajemy odpowiedniego budulca? Jak teraz dobrze odżywiamy się, mamy ten budulec w postaci dobrego źródła białka, bo tu i jajka, i mięso, i tak dalej. Do tego warzywa, które są źródłem witamin, minerałów i wspomagają, no to o wiele lepiej to wszystko wygląda. A z czego jesteś najbardziej z siebie dumny przez te 4 miesiące pracy, którą tutaj dokonujemy?
O ilość posiłków, o ilość zjadanych posiłków, bo.
Że udało ci się pokonać te napady tego głodu, prawda?
Mhm.
Że to zostało już tak jakby...
Ominięte.
No, że to już na chyba dawno nie pamiętasz, jak to było, że było się ciągle głodnym.
No.
Teraz owszem, jesteś głodny, ale to są określone pory, prawda? A czasami się nawet zdarza, że jak człowiek się naje, to gdzieś tam już też masz to poczucie na tyle takiej sytości, że momentami jesteśmy w stanie nawet troszeczkę więcej wytrzymać.
No.
A kiedyś było to niemożliwe.
No.
No, mama mówi, że jak godzinę było bez jedzenia, to był cud.
No.
A teraz 3-4 godziny regularne posiłki i mamy, wszystko jest tak, jak powinno być. A jeżeli miałbyś, co chciałbyś przekazać swoim rówieśnikom, którzy borykają się z podobnymi problemami? Gdzieś tam właśnie też jest ten problem nadwagi, otyłości, gdzieś też właśnie to jedzenie stali się takimi niewolnikami tego jedzenia, czy niezdrowego jedzenia, czy ogółem jedzenia. Co byś przekazał swoim rówieśnikom?
Ogólnie ja też tak miałem na samym początku, że jak nie wytrzymywałem 3-4 godzin, to jak byłem głodny, to zazwyczaj piłem wodę, bo to też pomagało i też dłużej wytrzymałem bez tego jedzenia.
A jeżeli na przykład taka osoba nie jest tak jak ty, ma już na tyle jest poważny problem, to co byś doradził takiej osobie? Czy powinna sama sobie poradzić, czy jednak warto skorzystać właśnie z pomocy specjalisty, żeby pomógł przejść w tej trudnej drodze do zmiany tych nawyków żywieniowych?
Bardziej warto Do specjalisty iść, bo to też jest większa pewność i więcej można się nauczyć, bo to też się zapytasz, to też odpowiedź przyjdzie, no i tak to jest, że warto do specjalisty.
I nie żałujesz, że tutaj przyszedłeś.
No.
I już praktycznie dobijamy, jak to się mówi, do końca z naszą przygodą związaną z odchudzaniem, ale też tutaj z poprawą stanu odżywienia, prawda? No bo tutaj i ładnie nam się ta masa mięśniowa zaczęła budować, kondycja jest o wiele lepsza, Grzesio o wiele lepiej też wygląda, też o wiele lepiej się czuje. A jak z pewnością siebie? Bo na początku ta pewność siebie była taka niższa, a teraz jak ta pewność siebie?
Bardzo się poprawiło i też jestem bardziej wysunięty do ludzi w takim sensie, że częściej z nimi rozmawiam i tak dalej. No i też lepiej, bo mnie tak nie dręczą w tej szkole i tak dalej.
Czyli też to, że gdzieś tam by przybyło tych kilogramów, to było też taką formą takich niefajnych przytyczek i takiej stygmatyzacji, prawda?
No.
Teraz to się zmieniło, ale jednak sam powiedziałeś, że ta zmiana dała ci też taką pewność siebie, czyli to, co się działo i popatrz, mimo że fajnie było, bo się zjadło te słodycze, te fast foody, ale jednak popatrz, była ta forma wycofania.
No.
A teraz większa pewność siebie, no to łatwiej jest nawiązywać kontakty. Też zgodziłeś się dzisiaj, bo to też wymagało odwagi i takiej pewności siebie, żeby zgodzić się na takie nagranie, na taką rozmowę.
No.
Więc życie się zmienia na lepsze, co?
No.
Łatwiej wejść w tą taką dorosłość, w tą taką nastoletniość, więc pamiętajcie, że warto zawalczyć o siebie i jeżeli właśnie macie pociechy, wasze dzieci, które borykają się z problemem nadwagi i otyłości, gdzieś podobnie jak tutaj Grzesio, mają też problem z takim nadmiernym łaknieniem, nie czują tego głodu. Jeżeli zauważamy, że coś dzieje się nie tak, to naprawdę nie bójmy się skorzystać z konsultacji specjalisty. My tu czekamy dla Was, pomożemy, wesprzemy, prawda?
No.
I będziemy wspólnie po prostu krok za krokiem podążać, aż osiągniemy nasz wspólny cel. Ja, Grzesiu, Ci bardzo dziękuję za poświęcony czas, za to, że zgodziłeś się przekazać tą swoją taką małą historię, bo myślę, że będzie to inspiracją dla wielu młodych ludzi, ale i nie tylko. Więc bardzo dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam.